Hej, tu wasz smutny, ale nie to życzliwy Zoborek, który dopiero wstał z łóżka. Patrzcie, nie, nie widzicie mnie, ale już widzicie, hej, to ja, cześć! Właśnie sprawa jest taka, mianowicie jutro, czyli w środę, czyli jutro wyjeżdżam na dziesięć dni albo jedenaście, to zależy w sumie jak liczymy dojazd. No i właśnie będę musiał ciebie zostawić, trochę mi smutno nawet bardzo, ponieważ ciebie będę sobą po prostu mocno tęsknił. Ale nie martw się, jak wrócę, nadrobimy ze wszystkim nowe pomysły, nowe serie, nowe wszystko, tylko jest jedyna sprawa, która mnie blokuje, mianowicie póki co blokada live streamów. Ale spokojnie, mam nadzieję, że to się wszystko wyjaśni, ponieważ wczoraj moja sieć partnerska w moim imieniu napisała do firmy, która mnie zgłosiła, przeprosiła ode mnie, ale jeszcze nie dostaliśmy odpowiedzi, także mam nadzieję, że strajk mi ściągną i będę mógł znowu streamować. A jeśli nie, to spokojnie, nie martw się, mamy drugi kanał po streamowania, Anorek Livestream. Tam, jeśli nie wyjdzie, jeśli przez te dwanaście dni albo jedenaście, nie, nie uda nam się naprawić tego, że mógł streamować tutaj, to spokojnie, tam też będą streamy. Naprawdę, przez te dziesięć dni, jak mnie nie będzie, wymyślę wam nowe serie, nowe filmy, nowe pomysły. No nowego ja nie wymyślę, bo jestem taki fajny, taki słodziak ja stary, ale obiecuję ci, że się nie zawiedziesz, poczekaj na mnie, bo będzie warto. Akurat włosy mi odrosną, także tym lepiej. Teraz sprawa do ciebie, napisz mi w komentarzu, co byś chciał widzieć po moim powrocie, jakie serie z innych gier, czy to The Walking Dead, czy nie The Walking Dead, czy cokolwiek innego, napisz mi teraz, co byś chciał widzieć na tym kanale, jak go urozmaicić, napisz mi, a może to właśnie twój komentarz będzie naszym komentarzem wiodącym i będzie pokazywany w każdym odcinku serii, którą ty wymyślisz. A teraz pytanie, gdzie jadę, bo naprawdę sporo osób się tu mnie pytało. Także, mój drogi, właśnie ty, który się pytałeś, albo moja droga, tutaj zero szowinizmu, jadę na siedem dni do Ustki i na trzy dni do Sopotu, także tam będę, tam możecie szukać, przybijać piony, wszystko, możemy sobie ładnie wyjść na plażę, podbijać piłką, wszystko co chcecie. A jak wrócę, to pamiętaj, masz tu być, bo ja wrócę dla ciebie, także bądź tu i czekaj na mnie, ja wrócę i będzie super. Wszystko jasne? Lajka, żeby jak największa widownia to zobaczyła. Od ciebie zależy, czy następna osoba zobaczy, także lajkasz, pamiętaj, komentarz z seriami. Do zobaczenia, ja postaram się nie utopić, nie umrzeć i wrócę tutaj cały z dłuższymi włoskami. Mam nadzieję, że będzie warto czekać na mnie. Obiecuję ci już, że tak, serducho dla ciebie, czekaj na mnie. Wracamy piąty, szósty sierpień, jakoś tak. Do zobaczenia, dzięki, że jesteś, obiecuję ci, że wrócę cały i będzie jeszcze lepiej. I mam nadzieję, że live streamy będą na tym kanale. A teraz do zobaczenia, kocham cię.